Cześć, witam Was serdecznie na WonderPodcast. Z tej strony Grzegorz Karwaszewski i znajdujemy się na kanale WonderCrafter. Rozpoczynamy dzisiaj serię krótkich pogadanek na tematy, które aktualnie rozważam w swojej głowie. Spróbujemy popodróżować wspólnie po szlakach myśli niezbadanych. Dzisiaj poświęcimy trochę czasu na coś, co wielu z nas wprost uwielbia, inni o tym marzą, ale jeszcze innych jest to coś tak codziennego jak wyjście rano do pracy, czyli będziemy rozmawiać o podróżach. I tutaj mała prośba do słuchaczy na YouTubie, dajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się z treścią poruszanych wątków. Może macie inne zdanie albo inne doświadczenia. Chętnie wejdę z wami we wspólną dyskusję. No dobra, wracając do tematu. Nie będziemy jednak mówić o tym, gdzie warto pojechać, albo w jaki sposób spakować walizkę, nic z takich rzeczy. Chociaż to też jest bardzo ważne. Dzisiejszy temat, jaki wybrałem, to podróże, a rozwój osobisty, czyli to, czego możemy się nauczyć podróżując. Zacznijmy może od tego, dlaczego w ogóle podróżujemy. Niby proste pytanie, prosta odpowiedź. No bo są tacy, którzy jadą na urlop, żeby się wyłączyć, leżeć plackiem na plaży, z drinkiem w ręce, naładować baterię. I tutaj serdecznie Cię pozdrawiam, Mariusz. Wyjazd na Korfu był dla nas zupełnie totalną inną bajką. Dla Ciebie co innego to oznaczało i dla nas też co innego. Ale to też dobrze. Inni preferują zwiedzanie, skakanie od muzeum do muzeum. Jeszcze inni jadą na jakąś dziką przygodę, na przykład survival w lesie. Ale podróże to nie jest tylko odskocznia od codzienności, naładowanie baterii czy cokolwiek w tej podobie. To też jest świetna okazja do rozwoju osobistego. Jeżeli nie wierzycie, no to posłuchajcie dalej. Po pierwsze, jest to według mnie nauka elastyczności. Podczas podróży czy podczas planowania. Pierwsza lekcja, jaką dostrzegam w trakcie podróży, to nauka elastyczności. Kto z Was planował kiedyś urlop, na przykład w 100%, wszystko było rozpisane, wszystko zaplanowane, krok po kroku i tak dalej, a potem bum, pociąg się spóźnił, pogoda się popsuła, zgubiłeś dowód osobisty, albo hotel pomylił rezerwację, dostaliście nie ten pokój co trzeba, albo w ogóle nie było waszego pokoju.
No właśnie, podróże nas uczą, że życie nie zawsze idzie zgodnie z planem. I wiecie co? To też jest dobrze, bo to pozwala nam ćwiczyć nasze umiejętności adaptacji. Przypomina mi to moment, kiedy byliśmy na takim zagranicznym, egzotycznym urlopie, a wiecie jak to jest, miało być raj na ziemi, a tu deszcz leje od 3 dni. W takiej chwili człowiek ma dwa wyjścia i najłatwiej jest wykorzystać to wyjście numer 1, czyli pomarudzić sobie na nasz po polsku tutaj typowo, albo mieliśmy drugą opcję, wymyślić co dalej, wymyślić jakąś przygodę. I w naszym przypadku skończyło się to w ten sposób, że wynajęliśmy samochód i pojechaliśmy sobie w głąb wyspy. Wcale tego nie żałowaliśmy. To, w jaki sposób reagujemy na zmienne okoliczności, może mieć wpływ na całe nasze życie, nie tylko takie doraźne przyjemności. Drugą lekcję, jaką dostrzegam w podróżowaniu samemu czy w grupie, to przekraczanie własnych granic. Podróże często zmuszają nas do wychodzenia spoza takich naszych naturalnych zachowań, czyli miejsc, gdzie czujemy się bezpiecznie, takich utartych, behawioralnych szlaków. I to na wielu poziomach. Nowe kultury, nowe smaki, nowe języki, kontakt z obcymi ludźmi. Wyobraźcie sobie, że jesteście w kraju, gdzie nikt kompletnie nie mówi po angielsku. Macie mapę? Super. Co z tego tylko, że zgubiliście się w kompletnej dziczy, a internetu tam szybko nie ujrzycie. I co? Trzeba polegać na sobie, na kontakcie z innymi osobami, na swoich umiejętnościach jakichkolwiek albo intuicji. No dobra, ale może nie aż tak dziko. Wiecie, o co mi chodzi. Nie chodzi mi o jakąś tam totalną dzicz czy dżunglę, ale wiadomo, że są sytuacje, gdzie trzeba naprawdę wykazać się taką inicjatywą. Są momenty, w których po prostu musimy sobie poradzić. Musimy. Kiedy uczymy się być bardziej otwartymi, odważnymi i zaczynamy widzieć, jak mało potrzeba, żeby przełamać własne bariery. Trzecia lekcja, jaką dostrzegam w podróżowaniu, może też się zgodzicie ze mną, to pokora i wdzięczność. Czy zdarzyło wam się kiedyś podróżować do miejsca, gdzie warunki życia były zupełnie inne niż to, do których my się przyzwyczailiśmy? Może to być skromna wioska gdzieś tam w górach, gdzie woda jest na wagę złota, a internet? Zapomnijcie.
W takich chwilach doceniamy to, co mamy. Wracamy do domu z takim poczuciem wdzięczności za małe życie. Za małe życie, za małe rzeczy. Za rzeczy, które na co dzień wydają się nam oczywiste i przestajemy dostrzegać je w takim codziennym funkcjonowaniu. Myślę, że takie doświadczenia dają nam niesamowitą perspektywę na świat, na nas samych, na innych ludzi. Czy po takich doświadczeniach można spojrzeć w inny sposób na te same codzienne sytuacje? Pokora i wdzięczność. To jest to. Czwarta lekcja, którą dostrzegam, to spotkania z ludźmi. I to jest właśnie najbardziej niesamowite w podróżach. Ludzie. Spotykamy osoby, które mają często totalnie inne spojrzenie na świat, inne historie, inne wartości. I nagle okazuje się, że nasz sposób myślenia to tylko jedna z wielu możliwych perspektyw spojrzenia na te same wydarzenia czy te same rzeczy. Spotkania z ludźmi z różnych kultur mogą uczyć nas tolerancji, empatii, otwartości. To trochę jak w grach RPG. Każdy ma swoją unikalną historię. I dzięki temu nasza gra staje się kompletnie inna albo bogatsza po prostu. Ludzie przestają być dla nas zwykłymi NPC, którzy mają nam wskazać kierunek na bazar. Tak jak ty jesteś unikatowy, tak oni też są niesamowicie różni, różnorodni i cenni. Kiedy podróżujemy, często jesteśmy zdani sami na siebie. I to nawet jeżeli podróżujemy w grupie, to mimo wszystko, to ty musisz ogarnąć, czy masz paszport, czy wiesz, jak dotrzeć na lotnisko, czy ogarniesz lokalne środki transportu. To daje poczucie, że potrafimy zadbać o siebie, zadbać o swoje potrzeby. Samodzielność to jest piąta lekcja z podróżowania. Samodzielność to coś, co wzmacnia się w trakcie podróży, a potem przekłada na nasze się codzienne życie. Dodaje takiej pewności siebie, wpływa na nasze myślenie o sobie samym, o tym, co nas otacza. I te zmienione myślenie rzutuje też na nasze mniejsze czy większe czyny i relacje z innymi ludźmi, nawet z naszą drugą połówką. Szósta, a chyba ostatnia, jaka mi przychodzi w tej chwili do głowy lekcja, to okazja bardziej do odcięcia się od codzienności. To może być coś, co brzmi banalnie, ale naprawdę jest niesamowicie ważne. Podróże pozwalają nam odciąć się od codzienności. Kiedy jesteśmy w nowym miejscu, gdzie wszystko jest totalnie inne, od krajobrazów, po jedzenie, to nasze problemy z pracy, stresy, troski rodzinne, to wszystko zostaje daleko za nami. To moment, kiedy możemy złapać głęboki oddech i popatrzeć na swoje życie z innej perspektywy. Wyluzować. To właśnie w takich momentach przychodzą najlepsze pomysły, rozwiązania, inspiracje. Nie będę was długo męczył. To jest taki pierwszy nasz odcinek podcastowo-pogadankowy. Podsumujmy to sobie, zbierzmy to, co powiedziałem w klamrę, bo tak jak mówiłem, chciałbym, żebyście troszkę podzielili się też z waszymi przemyśleniami ze mną. Podróże to nie tylko odkrywanie nowych miejsc, ale też odkrywanie samego siebie. Podróże uczą nas elastyczności, uczą nas odwagi, pokory, wdzięczności, samodzielności. Dają chwilę do wytchnienia od codzienności. To lekcje, które możemy przenieść na każdy obszar naszego życia. Więc następnym